Już za tydzień w Sportis TV nowość, turniej darta, faza grupowa już za tydzień na naszym kanale, a później w maju ćwierćfinały, a w czerwcu półfinały i finały i poznamy najlepszego zawodnika SPORTisDART z naszego klubu. A dziś ze mną jest Weronika Helińska, kapitan Sportis KKP Bydgoszcz, która przeprowadzi dla Was losowanie grup i jesteśmy ciekawi, kto na kogo trafi w fazie grupowej, a mamy 16 zawodników kolejności alfabetycznej: Dawid Anaszewicz, Agnieszka Glinka, Michał Kalita, Olena Klepacka, Karolina Łaniewska, Karolina Majda, Arkadiusz Nowicki, Alicja Piechocka, Kamila Rosińska, Aleksandr Szpilewski, Damian Stasikowski, Aleksandra Sudek, Adam Szumski, Aleksandra Witczak, Kajetan Wojciechowski, Mateusz Zbiranek. I rozpoczynamy losowanie. Mamy 16 numerów. Weroniko, wybierz pierwszy numer.
Może oczywiście ósemka. Mój numer na boisku.
8. Kogo tam mamy?
Adam Szumski.
Adam Szumski, grupa A.
Okej, odkładam na bok.
Dobrze. Kto w grupie B jako pierwszy?
Może szczęśliwa trzynastka.
Trzynastka szczęśliwa.
Aleksandra Witczak.
Aleksandra Witczak. Grupa C. Jako pierwszy.
Pierwsza.
Pierwsza.
Olena Klepacka.
Olena Klepacka. I grupa D. Numer 1 wybiera Weronika Helińska, wybiera.
Kajetan Wojciechowski.
Tak więc pierwsze miejsca już obsadzone i rozpoczynamy od nowa wybór do grupy A.
Karolina Majda.
Karolina Majda, która zmierzy się z kierownikiem swojego zespołu. Grupa B.
Aleksandra Sudyk.
Dwie Aleksandry mamy w grupie B.
Dokładnie.
Grupa C i pierwszy rywal lub rywalka Oleny Klepackiej to Agnieszka Glinka.
Agnieszka Glinka.
I grupa D. Tutaj rywalem Kajetana Wojciechowskiego kolega z zespołu Mateusz Zbiranek.
Mateusz Zbiranek. Bardzo koleżeńskie te grupy.
Tak, tak.
<laughs>
Rozpoczynamy kolejną, trzecią kolejkę. Grupa A. Adam Szumski, Karolina Majda i nie mogło być inaczej piłkarka Sportis KKP Bydgoszcz Alicja Piechocka.
Alicja Piechocka. Myślę, że to jest tak zwana grupa śmierci.
Grupa śmierci, tak. Grupa B, tu mieliśmy dwie Ole, Ole Witczak i Ole Sudek i dołącza koleżanka z drużyny Karolina Łaniewska.
Karolina Łaniewska.
Grupa C, Olena Klepacka, Agnieszka Glinka i Kamila Rosińska.
Kamila Rosińska.
I w grupie D, czy też będziemy mieli piłkarza z Łochowa? Tak, Damian Stasikowski.
Damian Stasikowski.
Ciekawie układa się to losowanie. <laughs> No i zostały jeszcze cztery kartki, cztery nazwiska. Grupa A.
Arkadiusz Nowicki.
Arkadiusz Nowicki, Adam Szumski, Karolina.
Jest przełamanie.
Jest przełamanie, ale mi się wydaje, że to, tak jak mówiłaś, jest grupa śmierci.
Grupa śmierci.
Grupa B, Ola Witczak, Ola Sudyk, Karolina Łaniewska i jako taki rodzynek z Łochowa Michał Kalita.
Michał Kalita. Dokładnie.
Zostały dwie kartki, numer 11 wybiera Weronika Helińska Dawida Naszewicza. Czyli grupa C również grupą złożoną z piłkarek i Dawida z KKP.
I ostatnia osoba.
I został jako ostatni Aleksandr Szpilewski do grupy D. Tak więc podsumujmy w grupie A fazy grupowej SPORTisDART Adam Szumski, Karolina Majda, Alicja Piechocka i Arkadiusz Nowicki. W grupie B
Aleksandra Witczak, Aleksandra Sudyk, Karolina Łaniewska i Michał Kalita.
grupa C to Olena Klepacka, Agnieszka Glinka, Kamila Rosińska i Dawid Anaszewicz.
I grupa D. Wojciechowski, Zbiranek, Stasikowski i Szpilewski.
Tak, a według Ciebie, patrząc tak na te grupy, kto jest faworytem, że w czerwcu odbierze główną nagrodę?
Oj, ciężko jest mi wskazać, ale myślę, że tutaj pierwsza pozycja z grupy A to jest mocny zawodnik.
Adam Szumski, tak?
Tak, jak najbardziej. Tak mi się kojarzy.
No to Adam Szumski tutaj i Arkadiusz Nowicki to na pewno będzie pojedynek, który będzie elektryzował za tydzień kibiców z Łochowa i z Bydgoszczy. Weronika Helińska wylosowała dla Państwa grupy SPORTisDART. Ja dziękuję Państwu i zapraszam na transmisję fazy grupowej. Ta faza grupowa już pojawi się za 2 tygodnie w czwartek na naszym kanale.
<laughs> Zapraszamy.
Dziękuję.